Hello, hello, tu Ala Show, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zapukam do drzwi. Ciekawe, kto otworzy mi.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Ale misio.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Aria, chodź.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
Nie, nie. Jak się cieszą, jak się uczy, to na co dzień to niekoniecznie.
I can't forget the day we met, your lips fly in your red Corvette, your hair, your look, your everything. When I see you, you that you are mine. I'm in love with your lips, your silhouette in the moonlight shine.
Tyle. Halo.
With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete.
Hej, ja już jestem i dzisiaj pojechałam do hodowli samojedów i dzisiaj jest ze mną pani Gabrysia, właścicielka piesków.
Dzień dobry.
Co zainspirowało panią, by właśnie hodować tę rasę?
Generalnie fakt, że, no, że są super psami tak naprawdę. Są bardzo, bardzo pojętne, bardzo tak naprawdę wszechstronne. Można je nauczyć bardzo wielu rzeczy. Myślę, że jakby się uprzeć, to, to wszystkiego. E, także również ich, ich charakter, tak naprawdę to, że one są takie mocno niezależne, e, no i praca z nimi jest pewnym wyzwaniem tak naprawdę. No i jest to mega fajne. Także <laughs> stwierdziłam, że, że czemu nie? Spróbujemy.
Mhm. A hodowała pani kiedyś inną rasę?
Nie, nie. Zaczęłam od nich. Tak.
A czy alergicy <laughs> mogą hodować właśnie takie pieski lub się, lub mieć po prostu?
Generalnie to zależy, na co mają alergię, bo utarło się tak trochę, że one są takimi psami hipoalergicznymi, że tak powiem, bo stosunkowo niewiele osób, które mają alergię na psy, mają alergię też na nie, że tak powiem. E, aczkolwiek to zależy od na co ma się alergię, bo można mieć alergię na przykład na łój psi, e, który występuje głównie w rasach myśliwskich, no i wtedy one rzeczywiście mogą być hipoalergiczne w pewien sposób. Ale jeżeli ktoś ma alergię na wydzieliny, takie jak ślina na przykład, no to będą alergizować i tak. Także albo na e, pewne białka, które są po prostu na nich, no to będą alergizować. Także raczej nie są rasą alergii hipoalergiczną.
Mhm.
No i raczej polecałabym, jak ktoś ma alergię, a chciałby mieć takiego psiaka, no to żeby po prostu udać się do hodowli i posiedzieć z takim psiakiem dłużej, wymiziać go całego, dać się wylizać, żeby na pewno sprawdzić, czy, czy ta reakcja alergiczna nie wystąpi. Tak dla pewności. <laughs>
A ja mam takie pytanie. Jak pani tutaj znajduje kleszcze?
Oj, jest łatwo wbrew pozorom, bo są czarne kleszcze, <laughs> także wbrew pozorom widać. Zwykle jak jest ten sezon kleszczowy, to po każdym spacerku jest po prostu szybkie przeczesanie, no i te kleszcze wyciąga się, że tak powiem, i widać wtedy mniej więcej je, bo są czarne na białym, więc, więc dobrze widać. Aczkolwiek czasami jak jakaś mucha się zaplącze, to wracamy ze spaceru z jakimiś muchami, żuczkami, bo tam już wejdą w tą sierść, to nie mogą wyjść, więc trzeba je wyciągać i im pomagać wyjść.
Mhm. A czy pani pieski kiedyś wykąpały się w błocie i były takie całe czarne?
Tak, tak. O ile ta duża jest raczej czyścioszką, ona unika wszystkich kałuż, tam ewentualnie po nadgarstki sobie wejdzie do kałuży, to mała jak widzi kałużę, to bierze tylko rozpęd i po prostu nurkuje takim ślizgiem przez całą kałużę. Także tak, zdarzyło mi się, żeby była taka po prostu po oczy, czarna, jednolicie. Także najlepszym sposobem jest tak naprawdę poczekać, aż się wysuszy, podsuszyć psiaka, jak jest ciepło, no to może wyschnąć sam i wyczesać. To zwykle się wykrusza.
A, a lubią się kąpać?
Mała się lubi kąpać całkiem, ona była całkiem niedawno kąpana, ona sobie siedzi w wannie i po prostu czeka, aż się z nią zrobi wszystko, co trzeba, a duża wolałaby nie być kąpana <laughs> nigdy.
Tak jak moje.
Ona, tak, ona raczej, raczej woli unikać wszelkiego tego typu rodzaju atrakcji.
Mój pies y, lu- nie lubi się kąpać na przykład y, w swoim baseniku takim lub w wannie, ale kocha, sama wchodzi do jeziora.
No one e, różnie, właśnie ta mała, tak jak mówiłam, ona lubi całą wodę, błoto wszystko, ona jest pierwsza zawsze, e, a duża to tak... Tak sobie wejdzie, pomoczy nóżki, ale kąpać się nie bardzo. Raz mi wpadła do jeziora, bo nie przewidziała, że jest bardzo ostre zejście, <laughs> więc trzeba było ją wyciągać. Ona nie, nie bardzo lubi pływać. Dużo.
A, a ile ważą?
E, one normalnie suczki ważą około dwudziestu kilo, chłopcy tak do, do trzydziestu, e, ale to bardzo zależy od konkretnego psiaka. Na przykład Cynthia jest raczej dosyć sporą suczką jak na samojeda i ona waży tak normalnie dwadzieścia jeden, gdzie tam suczki ważą osiemnaście dwadzieścia powiedzmy średnio, e, a mała waży już szesnaście, także też już, <laughs> już troszeczkę.
Mhm. A czy często chorują?
Generalnie one przez to, że są rasą pierwotną, raczej nie mają tendencji do chorób, chorób, ale występuje u nich, tak jak u większości psów, dysplazja, także trzeba na te stawy uważać, od tak naprawdę e, początku szczeniaka suplementować, nie przeciążać, nie chodzić po schodach, nie skakać z pieskiem, tak żeby no, tych stawów nie przeciążać za bardzo. E, Mają tendencję do cukrzycy, e, bo przez to, że właśnie również jest to rasa pierwotna i mają problem właśnie z enzymami e, niektórymi trawiącymi węglowodany, także mają ich po prostu mniej, także trzeba uważać, żeby te karmy albo jedzenie po prostu, którym są karmione, Było dla nich odpowiednie. E, I to są takie dwie główne tak naprawdę choroby rasy. Są, są jest takich kilka mniejszych, rzadszych chorób, ale one generalnie raczej nie chorują, nie mają takich bardzo dużych tendencji do chorób.
Mhm. Nie wiedziałam, że psy mogą mieć cukrzycę.
Tak, tak, niestety mogą, też mogą mieć skłonności do otyłości, także <laughs> tak jak ludzie.
Czy te psy nadają się do naszych klimatów, yy, bo mają taką grubą sierść, nie jest im za gorąco w lato?
Y, może być. Generalnie myślę, że to tak jak z każdym gatunkiem, one się trochę przyzwyczajają do tego, dlatego czasem te e, młodsze samojedy już mają powoli te, to futerko mniej gęste, e, ale no mają trudno w lecie, nie ukrywam. Dlatego w lecie zostają nam, szczególnie jak mamy takie lata gorące jak teraz, no to zostają spacery wcześnie rano i wcześnie wieczorem takie dłuższe, no a w ciągu dnia tylko takie króciutkie, żeby załatwiły swoje potrzeby fizjologiczne. No i mają oczywiście maty chłodzące, baseniki z wodą, one też są chłodzone troszeczkę, także mają swoje miejsca, gdzie mogą e, uciec od upału, aczkolwiek e, mimo że u nas na dole czasami jest chłodniej niż na zewnątrz, to one się pchają na zewnątrz, także najwyraźniej bardzo im nie przeszkadzają te upały.
Mhm. Piesek też ma taką y, bardzo grubą sierść, więc on w- y, jak jest gorąco, woli siedzieć w werandzie, bo tam jest najchłodniej. Czy te pieski się szybko uczą?
Tak, nawet bardzo. To zależy od konkretnego psiaka, ale one są znane z tego, że są no, takimi mocno inteligentnymi psiakami. Ona ma tak naprawdę pół roku i wszystkie sztuczki, które zna, Cynthia załapała no właściwie po pierwszym, drugim razie. E, ona nawet umie więcej w tym momencie, bo, bo szybciej się uczy generalnie. Także uczą się bardzo szybko. Trzeba wiedzieć, jak je uczyć, bo one są takimi trochę uparciuszkami i są takie niezależne i samodzielne, e, więc trzeba wiedzieć, jak je przekonać do tego, żeby z nami współpracowały. E, ale jak już chcą współpracować, to uczą się bardzo szybko, także to jest ich zaleta bardzo duża.
A właśnie, lepiej je szkolić samemu, czy na przykład y, załatwić im jakiegoś trenera?
Generalnie to myślę, że w ogóle fajnie jest z psem ćwiczyć samemu, bo to jednak wpływa dobrze na naszą relację z psiakiem i w ogóle. Ale jeżeli tego nie potrafimy robić i mamy jakieś problemy z psiakiem, albo po prostu nie potrafimy, bo dopiero zaczynamy, to myślę, że warto się udać na jakieś szkolenie, chociażby po to, żeby podpytać, jak pracować z psem, bo tacy trenerzy, którzy się mają doświadczenie, po prostu wiedzą, jak dopasować ćwiczenia do psiaka, jak dopasować motywację do konkretnego psiaka i po prostu pomogą nam nauczyć, nauczą nas uczyć, że tak powiem, a potem my myślę, że już możemy spokojnie pracować z psiakiem, jak wiemy, co robić, bo, no bo jest to super zabawa tak naprawdę. Psiaki w ten sposób też no, budują z nami właśnie fajną relację, e, uczą się fajnych rzeczy, e, dla nich to też jest zabawa.
Ile lat żyją takie pieski?
One tak generalnie, jeżeli chodzi o rasy, żyją około czternastu lat, dwanaście, trzynaście, czternaście. Czasami oczywiście zdarzają się wyjątki, które żyją dużo dłużej, zdarzają się takie psiaki, które żyją dużo krócej, no ale średnia wieku to myślę, że takie trzynaście, czternaście lat.
Y, a nadają się bardziej do domu y, y, z ogrodem czy do bloku?
Wydaje mi się, że <laughs> Wydaje mi się, że jeżeli ktoś zapewnia takiemu psiakowi odpowiednią liczbę godzin ruchu, że tak powiem, i odpowiedni też wysiłek mentalny, to na, nie ma problemu, uważam, z blokiem. Myślę, że to tak trochę utarło się właśnie, że duże psy albo właśnie takie psy bardziej aktywne, no to do bloku nie mogą być.
Myślę, że tak nie jest. Myślę, że to właśnie jeżeli ktoś zapewnia wszystko psiakowi, co, co psiak powinien mieć, no to nawet w bloku taki piesek może mieszkać. Z ogrodem oczywiście jest łatwiej, no bo więcej tego miejsca jest po prostu, żeby z psiakiem się poruszać, aczkolwiek myślę, że, że nie ma takiej zależności, czy lepiej do bloku, czy raczej do domu.
Mhm. A powie Pani kilka słów, jak się właśnie mieszka z takim pieskiem?
Generalnie jeżeli chodzi o mieszkanie z nimi, no to trzeba je dobrze wychować, bo one są bardzo cwane, bardzo mądre, one wiedzą, jak potem wykorzystywać pewne rzeczy, jak się nie dociągnie czegoś, e, także uczą się bardzo szybko również tych złych rzeczy. E, Są z natury dosyć głośną rasą, także trzeba to mieć na uwadze. Jak ktoś nie lubi bardzo hałasu, no to raczej <laughs> nie będą dobrą rasą. Można je nauczyć, żeby nie szczekały bardzo, ale w takich bardzo emocjonalnych momentach i tak pewnie będą dawać y, znać szczekiem. Także są dosyć szczekliwe. Są takie dosyć aprobujące i wymagające uwagi. One bardzo lubią być z człowiekiem, także jeżeli ktoś chce mieć psiaka tak, żeby tylko był sobie, no to to nie jest ta rasa. One lubią rzeczywiście być przy człowieku, bawić się z człowiekiem, po prostu leżeć czasami obok, tak żeby wiedzieć, gdzie ten człowiek jest. No czesanie i generalnie pielęgnacja jest czasochłonna, tak więc trzeba to też lubić, trzeba to umieć robić dobrze, no i żeby to komuś nie przeszkadzało, bo jeżeli będzie przeszkadzało, to, no to taki psiak <laughs> będzie sprawiał po prostu problemy wtedy komuś. Ale generalnie mi się z nimi mieszka bardzo dobrze, także... <laughs>
Y, czyli jak o to chodzi, że te pieski są bardzo towarzyskie, to nie nadają się do osób, które dużo pracują.
Myślę, że generalnie psiaki dużo śpią. Dorosłe psy powinny spać około szesnastu godzin dziennie, także jest to sporo, więc biorąc pod uwagę, że ktoś powiedzmy osiem godzin śpi i osiem godzin pracuje, no to jest to szesnaście godzin, więc można by powiedzieć, że, że mogą zostawać same na pewno, jeżeli potem będziemy mieć czas dla nich. Czyli jeżeli pójdziemy do pracy, ale później rzeczywiście poświęcimy im trochę czasu, no to myślę, że nie będzie problemu. Na pewno nie nadają się do mieszkania na ogrodzie, bo tak jak mówiłam, to są psiaki jednak rodzinne. One dawno temu, jak podróżowały ze swoim plemieniem, no to generalnie mieszkały w domu, tak? Mieszkały w osadach, także raczej są bardziej domowe niż ogrodowe, zdecydowanie.
Y, a skąd pochodzą?
One pochodzą z Syberii, także tam było takie plemię samojedów właśnie azjatyckie, które sobie hodowało renifery między innymi, dlatego też mają w sobie pierwiastek takiego psa pasterskiego. Na przykład w Anglii, jak Anglia nie ma związku kynologicznego, tylko taki Kennel Club, no i w Kennel Clubie one są w grupie psów pasterskich. U nas są w grupie psów pierwotnych, a u nich są zaklasyfikowane jako psy pasterskie, także generalnie wiele miały swoich <laughs> zdolności, że tak powiem.
Mhm. Y, one pochodzą z takiego kraju właśnie, gdzie jest bardzo zimno.
Tak, one są z tam z okolic Rosji generalnie, z Syberii, także tam było chłodno, dlatego też mają taką sierść, ta puchata sierść jest dwuwarstwowa, jakby blisko skóry jest podszerstek, który chronił przed zimnem i jest ta sierść taka bardziej okrywowa, ta bardziej taka puszysta, że tak powiem, którą można bardziej dotknąć. Ogonki też jakby mają swoje zastosowanie, to że one są takie zakręcone, to jak psiak leżał taki zwinięty w kuleczkę, to okrywał sobie nosek tym ogonkiem, żeby takie zimne powietrze się nie dostawało, bo potem jakby się dostawało, no to psiaki mogłyby chorować na różne choroby układu oddechowego, a także to powietrze było filtrowane przez ten nos, przez ten ogonek i było cieplejsze, no to było zdrowsze, bezpieczniejsze dla psiaka.
Mhm. A, nadaj- a nadają się do domu z dziećmi?
Jak najbardziej. To, jak wspominałam, one są bardzo różne od siebie. Także zdarzą się psiaki, które są bardzo takie towarzyskie, bardzo lubią dzieci, a zdarzą się takie psiaki, które no generalnie średnio lubią. Pewnie tolerują, aczkolwiek nie, nie kochają dzieci. E, także to myślę, że zależy bardzo od konkretnego psiaka. E, aczkolwiek każdego psiaka na pewno da się nauczyć tak, żeby współżył z tymi dziećmi bardzo dobrze i, i nie atakował ich, ani nie był w żaden sposób e, agresywny chociażby. Także.
Y, a czy nadają się, mm, tak jakby, jak ktoś ma w domu króliczka, to nadają się z tym króliczkiem lub kotkiem?
Tak, no my mamy dwie jaszczurki i czasami je puszczam razem, one też absolutnie nie próbują polować, że tak powiem, na te jaszczurki. Duża się nawet boi, <laughs> także tak przyjdzie się tylko przywitać z jaszczurką i sobie odchodzi na drugi koniec pokoju. Mała jest bardziej zainteresowana, ale też nie próbuje atakować w żaden sposób. Także myślę, że spokojnie.
Ja też mam jaszczurkę Agamę Brodatą.
Ja też. <laughs>
<laughs> A ile kosztują takie pieski?
To bardzo zależy. One w ogóle w ciągu ostatnich dwóch, trzech, trzech lat bardzo podrożały. E, tak naprawdę, kiedy my kupowaliśmy Cynthię, to wydaje mi się, że cztery tysiące to była taka średnia cena. Teraz średnia cena to jest siedem osiem tysięcy. Także no, poszły dosyć w górę mocno. E, trudno mi powiedzieć, czy to na to wpływ miała pandemia, na pewno w pewien sposób. Aczkolwiek taka średnia cena to teraz w tym momencie jest właśnie siedem tysięcy mniej więcej za szczeniaka.
A potrafią jakieś sztuczki?
Tak, ja w wolnym czasie lubię je tam czegoś sobie nauczyć, także raczej nigdzie się nie pokazujemy z tym, ale y, lubię je czegoś uczyć, także trochę sztuczek potrafią.
Mhm. Jeszcze dużo przed wami, może kiedyś się pokażecie.
Może tak. <laughs>
A ja mam prezent dla pani. Ym, taki rysunek samojeda.
Ale super! Ojej, ale śliczny, bardzo dziękujemy. Zaraz sobie powiesimy gdzieś tutaj. <laughs> Bardzo dziękuję w takim razie. Widzisz, Cynthia?
Nie dość, że śliczne, to zobaczcie jeszcze jakie mądre.
A jak się mówi, żeby dała głos? <laughs>
Teraz kolej na mnie. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie chciała spróbować.
A jak sztuczkę wyciągnie?
Kochani, niestety zbliżamy się już do końca naszej wizyty. Ale uwierzcie mi na słowo, w tych pieskach można się zakochać w niecałą godzinę. To są białe, cudowne, mięciutkie antystreski. Czy wierzycie, że nie mogłam przestać ich miziać? Mają taką wyjątkową sierść. Mega się cieszę, że mogłam odwiedzić panią Gabrysię, Cynthię i Arię. A wy subskrybujcie mój kanał, by poznawać cudownych hodowców i cudowne zwierzaki. Zobaczcie na te słodkie oczka. Pa, pa!